Witam Was serdecznie w moim podcaście, gdzie piękno spotyka się z biznesem. Ja nazywam się Marlena Florczyk-Jaworska i będę rozmawiać o trendach, innowacjach i marketingu w branży beauty. Czekają Was inspirujące rozmowy z ekspertami, najnowsze informacje oraz sprawdzone strategie, które pozwolą Wam rozwinąć Wasz biznes beauty. Witam Was bardzo serdecznie w moim pierwszym podcaście, a dzisiaj ze mną najważniejsza osoba w moim życiu, mianowicie mój mąż Tomasz, który zbudował ze mną Celebrity Clinic i dzisiaj poznacie naszą historię, jak to się wszystko zaczęło.
Cześć, witam Was wszystkich serdecznie.
Na wstępie pozwolę sobie tutaj zacząć i przejąć pałeczkę, jeżeli chodzi o dzisiejszy podcast, bo chcę opowiedzieć Wam, jak znalazłam się w branży beauty i jak doszło do tego, że dzisiaj mamy Celebrity Clinic. Więc moje początki było mm, dosyć ciężko, dosyć trudno, jak chyba u każdego, kto zaczyna tak naprawdę z jakąkolwiek firmą. Pracowałam w jednej z, znan- z bardziej znanych na tamten moment klinik w Łodzi. Dzisiaj dalej ona jest znana, prosperuje bardzo, bardzo dobrze. Pozdrawiam moich byłych pracodawców. Bardzo fajnie wspominam ten czas. Bardzo dużo się tam nauczyłam, zdobywałam wiedzę i nie wykonywałam makijażu permanentnego, czyli tego, z czym mnie większość osób teraz kojarzy, a wykonywałam zabiegi. Po prostu pracowałam jako kosmetolog. Depilacja laserowa, zabiegi pielęgnacyjne. I dlaczego było ciężko? Bo jednocześnie studiowałam na dwóch kierunkach w jednym czasie. Tak? Studiowałam psychologię biznesu oraz kosmetologię, więc tak naprawdę moje życie cały czas było skierowane na pracę. W każdy weekend jeździłam na wykłady, na, na studia, cały czas były egzaminy, cały czas musiałam się uczyć, a w tygodniu pracowałam. Jak to później się zaczęło? Właśnie tak naprawdę przez przypadek. Będąc w branży beauty musimy się cały czas szkolić, cały czas musimy korzystać ze, ze szkoleń, iść cały czas za nowościami i yy, na jakichś targach, nie pamiętam dokładnie gdzie to było, yy, zobaczyłam yy, gdzieś w gazecie, na ulotce nowoczesny makijaż permanentny. To było dziesięć lat temu, więc każdy kojarzył na tamten moment makijaż bardzo sztucznie, że wygląda geometrycznie, brwi są czarne, przerysowane. I spodobało mi, mi się to, bo chciałam wprowadzić jakąś taką innowację na polski rynek.
I pojechałam na szkolenie. Wtedy bardzo mało szkoleń było w Polsce i na świecie. W Polsce może makijaż permanentny, taki nowoczesny, może robiło garstka, kilka osób. I po tym szkoleniu pamiętam, że byłam trochę załamana i stwierdziłam, że nie zacznę tego robić. Pamiętasz?
Pamiętam, że jak zadzwoniłaś do mnie z płaczem, że ty tego nie zaczniesz.
Tak, no bo trochę jakby to wyglądało inaczej niż miało wyglądać, no ale, ale jednak nie poddałam się, wiedziałam, że to jest moja pasja i chcę to robić. No i się szkoliłam. Wtedy nie było takiego dostępu do wiedzy, jak jest teraz. Teraz mamy webinary, szkolenia online, darmową wiedzę na YouTubie, na Instagramie, na TikToku. Ale znalazłam, pracowałam, robiłam, pracowałam na skórkach w domu i dołożyłam sobie jeszcze dodatkowych zadań, bo oprócz tej szkoły, oprócz pracowania w klinice, po godzinach pracy tak naprawdę wykonywałam makijaże. Gdy już, tak żeby nie przedłużając, miałam swoją bazę klientek, już coraz więcej osób zaczęłam być rozpoznawalna w makijażu permanentnym, bo rzeczywiście wyglądał on inaczej niż na tamten moment większość makijaży, tak jak wspomniałam wcześniej, czarnych, sztucznych, to w tamtej klinice, gdzie pracowałam, podnajęłam mały gabinecik. Tam wykonywałam makijaże. No i zaczęło się. Około pół roku podnajmowałam, z tego co pamiętam, ile to było? Z pół roku podnajmowałam?
No myślę, że z pół roku.
Z pół roku. I przyszła klientka na makijaż właśnie permanentny, która też była związana z branżą beauty i to była nasza później wspólniczka. Zaproponowała, żebyśmy otworzyły razem salon. No i zgodziłam się. Wtedy już było dużo pracy, więc doszedł Tomek, bo już sama niestety nie dawałam rady wykonywać makijaży, studiować. Wtedy zaczął raczkować Facebook i Instagram, więc Tomek zaczął się zajmować
No ja się zacząłem zajmować odbieraniem telefonów, a przepisami to jest normalne, że zawsze się klientki przepisują.
przepisami. Tak.
No ogólnie całą logistyką tego nowego gabinetu, prawda? Wszystkie zamówienia, wszystkie jakieś takie rzeczy dookoła tego gabinetu.
A pamiętasz nasz pierwszy ten gabinet, gdzie się z Elizą, bo tak miała na imię.
Mały gabinecik śmieszny, wchodziło się po schodkach na, na antresolę.
Tak, na loftach to było.
Tak, tak.
I to był taki bardzo malutki. Tam tylko mogłam wejść ja i klientka. Już na przykład Tomek nie. Ten gabinet był taki mały jak ten stół. <laughs> Naprawdę, dosłownie. To był gabinet e, no, taki z mieszkania w zasadzie, nie? Na, z takiego no, loftu e, zrobiony. Były dwa tak naprawdę. Właśnie Eliza miała na wprost i tam wykonywała rzęsy. Ja miałam po drugiej stronie i tam wykonywałam makijaże permanentne. I co stało się dalej, że zaczął robić Tomek makijaż permanentny i jak to się rozwinęło, to jest ciekawa historia, bo ja wierzę w to, Jakby to powiedzieć, wierzę w afirmację, wierzę w to, że wszechświat chce dla nas, jeżeli w to wierzymy, jak najlepiej. I zdecydował za nas los. Po prostu.
To też śmieszna historia.
Znaczy, śmieszne jest teraz, jak ją opowiadamy.
Tak, na tamten czas to było wielka panika i, i strach, bo tak naprawdę Marlena do mnie dzwoni, że coś kapie klientce na czoło. Ja mówię, jak co może kapać na klientce na czoło? Okazało się, że sąsiad z góry po prostu zalał nas i, i, i to były pierwsze etap, to pędem wszystkie maszynki, maszyny pozabieraliśmy, żeby, żeby nie pozalewało, żeby ich nie potracić, no bo to były praktycznie e, takie pierwsze nasze przyrządy.
Dokładnie. Fajnie o tym wspomnieć, właśnie szczególnie dla osób, które boją się wejść w branżę beauty, w ogóle boją się rozwinąć swój biznes ze względu na takie historie, ale takie historie, które są niespodziewane, budują naszą pewność siebie na przyszłość, no bo na, na lodzie i chcemy pokazać, że się da.
No tak, bo tak naprawdę zostaliśmy jednego dnia z niczym, nie mieliśmy. A udało nam się co ogarnąć nowy lokal w przeciągu weekendu.
Tak.
Przyjaciele zebrali się, żeby nam pomóc. Farba, wałki i, i w weekend tak naprawdę odnowiliśmy nowy gabinet, który tam już był na Piotrkowskiej dwadzieścia trzy.
Tak. Nie, na Piotrkowskiej dwieście siedem, bo to była nasza kolejna, druga lokalizacja, ale opowiem, jak ta sytuacja wyglądała właśnie, żeby zmotywować i pokazać innym, że z każdej sytuacji da się wyjść. Więc to były początki. Wyobraźcie sobie, jesteście na początku swojej drogi, budujecie swoje, nie wiem, portfolio, swoją markę i nagle tak, robię makijaż i kapie pani na czoło. Mówię, kurde, o, nie wiem, patrzę tam na sufit, no i kapie, nie? Na czoło pani, jedna, jedna kropla, druga. Wychodzę z gabinetu, wołam Elizę, mówię, słuchaj, u ciebie też tam kapie? A ona mówi, ale co kapie? No i wyszła, bo to był taki gabinet jakby po schodach i ona też miała na górze. Ona patrzy, nie, no nic nie kapie. A tu nagle na całym lofcie zaczęło tak lecieć, telewizor w ogóle spadł, światła wszędzie się pogasiły. No i teraz wyobraźcie sobie, pani ma jedną brew, gabinet zalany, co ja mam zrobić, jak się wytłumaczyć? Maszyny zalane. No i co, no pani zrozumiała, tak jak mówię, no z każdej sytuacji jest wyjście. Przyjechał Tomek. E, a jakie jest wyjście tutaj właśnie dla linergistów, jak ktoś ogląda nasze, na, nasz podcast, co zrobić w takiej sytuacji? Ważne, mieć maszynkę bezprzewodową. Mam takich pięć.
Wtedy nie było bezprzewodowych jeszcze.
Wtedy nie było bezprzewodowych, ale teraz tak. Jeżeli, nie wiem, nie będzie światła, zrobisz pani jedną brew, mamy maszynki bezprzewodowe. No, no i nie przedłużając, szybko przenieśliśmy, Tomek przyjechał, zaczęliśmy pakować wszystkie rzeczy, uciekać z zalanego pomieszczenia. No i Udało się szybko znaleźć właśnie przez weekend, tak jak Tomek powiedział, przyjaciele nam pomogli. Wyobraźcie sobie, to chyba był piątek, od poniedziałku już przyjmowaliśmy w nowej lokalizacji, tak, gdzie był remont przez weekend.
No dokładnie. Szybko nam się udało to ogarnąć.
Tak.
Po prostu nie trzeba się poddawać, tylko no brać życie, sytuacje, jakie
Działać. I to była kamienica, taka góra i dół. My mieliśmy górę, dół wzięła Eliza, no i tam już ona stworzyła swoją markę, my stworzyliśmy swoją, już się tam rozdzieliliśmy, już działaliśmy osobno. I na górze ten gabinet po prostu, no los chciał tak, i los tak zdecydował, że tam były dwa gabinety. No i tam wchodzi twoja rola, bo tam właśnie Tomek zaczął.
było takich planów w ogóle przecież.
Tak, nie było takich planów, ale to też, bo to już opowiadamy i opowiadamy i to brzmi, jakbyśmy dziesięć lat byli, ale to wtedy na loftach byliśmy około roku. Więc ja robiłam rok makijaż, tak? A już robimy dziesięć lat, więc tak naprawdę Tomek praktycznie w branżę makijażu permanentnego wszedł równocześnie ze mną.
No może takie półtora roku po tobie.
O, więc już też tyle lat, nie? No i no powiedz, czy ja cię do tego zmusiłam?
Biłaś mnie, kazałaś mi to wręcz robić. Nie, śmieję się.
Słyszycie?
Tak jak mówiłem wcześniej, byłem kierowcą, że tak powiem. Wszędzie po całej Polsce rozwoziłem, woziłem Marlenę na szkolenia, bo ona wręcz nie lubi jeździć samochodem. No a na jedno z, ze szkoleń, jak pojechaliśmy, po prostu zostałem, można powiedzieć, zaproszony, żebym sobie po prostu siedział i, i oglądał, co tu się dzieje.
Oglądał. Tak.
No i w sumie wszystkie dziewczyny, które były na tym szkoleniu, to dla nich jest coś normalnego, chleb powszedni, a dla mnie to była nowość, coś nowego. No i w sumie po tym szkoleniu mi się spodobało.
Znaczy tak, to było, Tomek sobie notował skrupulatnie, jak to Tomuś tam na tej karteczce coś tam sobie ten notował, a ja siedziałam z Martą, która raz tak, jest moją przyjaciółką, wicemistrzem Polski w makijażu permanentnym, no i sobie plotkowałyśmy tak, śmiałyśmy się, a Tomek cały czas cicho, cicho, ja mówię, no on jest chyba jakiś nienormalny, ucisza mnie jak na wykładach w szkole. No i on sobie notował i ja mówię tak, kurczę, no ma talent gość. No i tak, i wróciliśmy i zaczął trenować. Na skórkach do domu zabieraliśmy maszyny, modelki pierwsze,
No nie, potem przecież pojechałem
znajomy, mama, bo mama wszystko wybaczy.
na jedno szkolenie, na drugie szkolenie.
No i później, i później tak, się zaczęło.
Zaczęło się od mam, cioć, babci.
Tak, bo takie osoby zawsze wszystko wybaczą, ale nie od początku ładnie robiłeś, wykonywałeś makijaż, także... No i tak to się zaczęło, tak? Później doszły kreski, później doszło dużo różnych konferencji, kongresów, szkoleń i tak się zaczęło. Natomiast na Piotrkowskiej dwieście siedem zapragnęliśmy to powiększyć i przenieśliśmy się na Piotrkowską dwadzieścia trzy, czyli kolejna nasza destynacja, nie? I tam doszedł kolejny Gabinet, to tam był gabinet jeden więcej. No i doszła nasza...
Pomyśleliśmy, żeby może wykorzystać potencjał tego gabinetu.
I zatrudniliśmy naszą pierwszą pracownicę, która jest z nami do dzisiaj.
Pozdrawiamy Gosię. <laughs>
Tylko Gosię pozdrawiasz?
Tak.
Dlaczego akurat Gosię pozdrawiasz?
Bo jest i była, była i jest naszym pierwszym, można powiedzieć, pracownikiem.
Ja pozdrawiam chłopaka Gosi. I cały zespół Celebrity Clinic. Ja pozdrawiam.
Dobrze.
Eh. Tak, no i doszła Gosia. No i doszła Gosia i tam pierwszy sprzęt, e, pierwsze zabiegi, jakie prowadziliśmy, no to była to henna pudrowa, po to, no, że niektóre klientki boją się, tak, makijażu permanentnego, więc henna pudrowa imituje makijaż permanentny. Także drogie panie, jak się boicie makijażu permanentnego, zapraszamy na hennę pudrową. Zrobimy e, takie brwi, jak będą wyglądać po makijażu permanentnym. Więc jeżeli przyjdziecie na hennę i się zdecydujecie, to będzie tak samo wyglądać. Zazwyczaj pani się zawsze decyduje.
Tylko zaznaczmy hennę pudrową, a nie zwykłą, tak? Bo to jest diametralna różnica.
I e, depilacja laserowa wtedy doszła, tak? Nasz pierwszy sprzęt, czyli nasza taka pierwsza poważna inwestycja, która była no, bardzo stresująca, no bo to już było bardzo drogi sprzęt, pierwszy leasing.
Bardzo drogi sprzęt.
No i tutaj kolejna rzecz, gdzie się, no nie nam potknęła noga, tylko po prostu no los zdecydował, tak? Że yy, po czasie stwierdziliśmy, że chcemy już coś większego, kolejną destynację, no i kupiliśmy lokal, który jest docelowo teraz, tak, czyli Celebrity Clinic, ale zanim to powstało, to był rok dwa tysiące dwudziesty, nie wiem, czy możemy użyć tego słowa, ale wszyscy wiemy, co było w dwa tysiące dwudziestym roku, tak?
Jak nas obserwujecie, to nas, nasz piesek ma tak na imię.
Tak, pamiątka te, tych czasów. No i to był stres dla całego świata, dla wielu przedsiębiorców, bo w tym okresie kupiliśmy właśnie lokal. Przed, można powiedzieć, dwa miesiące przed wybuchem tego czegoś, tak?
Tak.
No i jak wspominasz ten czas?
Jak wspominam, podczas trwania tego czasu, gdzie byliśmy pozamykani, chciałaś wszystko sprzedawać, oddawać leasingi, żeby, bo, bo byłaś w takiej panice.
Tak, no i tutaj też ważne, jak, jak to wyglądało, jak mm, ludzie też się boją takiego ryzyka. Zobaczcie, my podjęliśmy, jesteśmy cały czas, tak? Czyli kupiliśmy lokal, w zasadzie też kredyt, który był do spłaty. Lokal, który wynajmowaliśmy, też trzeba było opłacać czynsz, a nie można było pracować.
I jeszcze przecież lokal płaciliśmy równocześnie.
Bo zamknęli. No mówię, tak, bo to było równocześnie. No i pracownik, my, a nagle pracować nie można. Zamknięty cały świat. W telewizji mówią, że już nigdy nie będziemy pracować, bo wszyscy po prostu,
Zdalnie będziemy robili brwi.
no, że no, każdy się bał, nie? Powstało coś, czego nigdy nie było, tak? Więc jakby tutaj leasingi były, kredyty były, pracownik był, a nie wiemy, przyszłość niepewna, tak? No ale Jakby wszystko.
Wszystko dobrze się skończyło, trzeba po prostu wierzyć.
Ale jak podczas właśnie tej sytuacji, gdy byliśmy zamknięci, to nie siedzieliśmy tak w domu załamani, tylko był remont w naszej obecnej klinice, w naszej Celebrity Clinic, tak? I tutaj ważne też właśnie, warto też,
Czy remontować, czy nie remontować, czy, na, czy wszystko wróci do normy, czy nie, czy wszystkie pieniądze, które mamy, wyrzucimy w lokal i on nigdy nie będzie otworzony. To takie były decyzje.
ale podjęliśmy, że remontujemy. No i ważne, tutaj warto też powiedzieć, że pasja i coś tak, o czym się marzy i jeżeli we dwoje też ludzie się wspierają, tak jak my na tamten moment się wspieraliśmy, to zawsze wygra, bo wtedy kto remontował ten lokal? Ty, z tatą, ciężką pracą.
Z tatą, tak.
Codziennie, tak. Trwał remont w obecnej naszym, właśnie w obecnym Celebrity Clinic, które, które istnieje przez okres zamknięcia, Tomek właśnie remontował codziennie z tatą, gabinet po gabinecie. I gdy nas otworzyli w maju, bo to był maj dwa tysiące dwudziestego, to mieliśmy tak naprawdę gotowy lokal. No i wszystko ruszyło. I tak naprawdę tam wszystko się już zaczęło. Jesteśmy już w tej destynacji pięć lat. Celebrity Clinic trwa. Doszły zabiegi, bardzo mocno się rozwinęliśmy. Dużo pracowników, dużo nowego sprzętu.
Sprzętu.
Mamy wspaniały zespół specjalistów.
Pozdrawiam tym razem cały zespół.
No mamy, nie to, że chwalimy, tylko naprawdę no, uważam, że mamy wspaniały zespół specjalistów. Mm, można zobaczyć u nas właśnie na stronie czy na mediach społecznościowych nasze wyniki działań, nasze zabiegi, nasze działania przed i po. I tak naprawdę każdy w internecie widzi efekt końcowy, czyli to, co jest ładne, tak? Szczególnie teraz, w tych czasach, gdzie ten Instagram i te media bardzo poszły do przodu, gdzie każdy dba o estetykę, szczególnie no, w branży beauty ta estetyka musi wyglądać, więc każdy, kto widzi ten efekt końcowy, widzi, o, super to wygląda, ale im się udało, ale to u nich fajnie, nie wiem, wszystko tam gra. Na pewno
Poświęcenia to kosztowało czasu, nerwów, płaczu nieraz.
tak. No, płaczu też, łez i takich momentów, gdzie nie byliśmy pewni jutra, tak? Tak jak w tym dwa tysiące dwudziestym, czy nawet jak zalało, no to, no to też byliśmy chwilę załamani, tak? No bo tutaj są klientki, budujemy markę, czy to już jest koniec nas?
Teraz się o tym opowiada po czasie.
Tak, teraz się fajnie opowiada, żeby motywować.
No.
innych do działania. Bo na tamten moment, no, ty akurat nie wyglądałeś taki załamany, no ale ty mnie musiałeś chyba tak wspierać. Jedna osoba musi tak chyba dać kopa tej drugiej, bo ja byłam załamana bardzo. Tak, i dlatego mamy psa, bo ja byłam załamana, myślałam, że już to już jest koniec w dwa tysiące dwudziestym i Tomek kupił mi psa, który ma na imię, nie wiem, czy można powiedzieć, czy to się wypika, czy nie. Nasz pies ma na imię Wirus. Wirosław. No i tak, no i tak powstało Celebrity Cleaning. Działamy, mamy bardzo dużo planów na rozbudowę. Co byś jeszcze powiedział tutaj dla osób z branży, jak takie historie są? No bo to były takie mocne, takie no niepewne czasy, a teraz
Żeby się nie załamywać, jeżeli masz rzucone kłody pod nogi, czy, czy coś ci nie wychodzi, dąż do swego, to co założyłaś, założyłeś, jaki masz plan, po prostu działaj, tak.
i to jest nasza historia. Jesteś dumny z niej?
Jestem. I z żony.
Reasumując, jesteśmy bardzo ciekawi, czy wy, budując swoją markę, też przechodziliście przez takie historie, mieliście jakieś perypetie. Jeżeli tak, chętnie się o nich dowiemy, więc zostawcie znać w komentarzu. Opiszcie wasze historie, chętnie dowiemy się, poczytamy, co tam u was się działo, budując własną markę. A jeżeli ten podcast był dla ciebie inspirujący i motywujący, będziemy bardzo wdzięczni, jeżeli go udostępnisz i zapraszamy cię do kolejnego odcinka.